Siemanko, z tej strony Kotlecik, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy na, no cóż, na osadzie, wielki powrót na single player, bo miało być nagrywane dzisiaj multiplayer, ale multiplayer, ale się nie udało i niestety seria na kolonii Sąsiedzi z kolonii będzie zawieszona prze, na jakiś czas do odwołania będzie zawieszona. No cóż, niestety nie mogę chyba tego powiedzieć, jak to widzisz, Norbi, bo Norbi na razie nie daje rady w szczególności nagrywać. No, czas średnio i nie wiem, czy mogę to powiedzieć, ale no cóż, Norbi, jak chcesz, to możesz dać znaka w komentarzu, czy może mogę to powiedzieć, czy nie, ale on na razie jest zawieszona i wróćmy do single player. Osada, jak to kla- klasycznie, zbieranie belek słomy. Jadę jedną paczkę na pewno sprzedać. Sprzedać jadę na szybciu, na szybko. I tamte chyba sobie zachowam, żeby były do ścielenia dla krówek. Oczywiście będę musiał kupywać belki, bo muszę jak najszybciej teraz zrobić, bo ja cap głupi, nie posiałem słomki na osadzie. Mam soję, soję, pszenica, pszenica, ziemniaki i tutaj jest to moje nowe pole. Co może byśmy sobie porali? Można by było sobie porać w sumie. Dobra, i gdzie to się tutaj sprzedaje? Bo to się chyba tutaj sprzedaje. Tu jest ten trigger. Tak, tutaj elegancka kasa wpadła, tysiąc trzysta siedemdziesiąt kasy. I no cóż, niestety, ale rytuał nie będzie dotrzymany, bo stoperów dzisiaj nie włączam. Taki odcineczek luźny, mam nadzieję, że króciutki mi wyjdzie. Nie jakoś długi. Dobra, czwórka power. Co wrzucimy? Nie wiem, czy jeszcze pamiętacie, co tutaj było, ale tak pokrótce. John Deere był kupiony, ule zostały zakupione. Tutaj jest, jest, o kurde. Yy, kombajnik, taczki jakieś, ta przyczepa, kurnik, krowy. Tutaj była, tu jest wiata, gdzie stoi John Deere, tu jest obora, w której kombajn stoi i tu jeszcze była piwnica, mała wiatka i tak dalej. O, tu już tutaj.
Sobie trochę poładujemy. Matko Bosko. Zarzuciło, zarzuciło, zarzuciło ten wóz. Odcinek pewnie będzie dzisiaj wrzuco-, wrzucony. I będzie powrót do singla raczej przez jakiś czas. The Hunter będzie teraz. Może z jednym kolegą bym nagrał, jakby się zgodził. Nagrać odcineczek, elegancki odcineczek. Dobra, tu już jest pusto, lecimy dalej z, z belkami. No cóż, idę sobie szybko, trzeba, akcyjka taka szybka, wszystkiego nie będę zbierał, tylko sobie polecę do... A i w ogóle mam, yy, no jak to się zwie, frem ekspansję mam i myślałem, czy nie pokazać mojego save'a na, na zielonce. Jak chcecie, to mu-, mógłbym wam go pokazać. No żeż kurde, no. Ech. Mhm. No kurde, mnie coś dzisiaj zacina, naprawdę. Nie byłem totalnie przygotowany na to, że nie będziemy multi nagrywać. Myślałem, że se fajnie nagramy na kolonii, bo taką miałem i tak się... Tak mnie drgało, żeby nagrać coś. No i coś zaraz porąbię. Porąbię mną. Typ z tymi belkami. Jadę zaraz orać, bo to jest naprawdę... Wolę se poorać pługiem tryskibowym i John Deere. Johinder. Mówiłem, że John Deere nie będzie orał, by the way, kiedyś tam. Pamiętam to. Bo ma zrąbane, zrąbanie dostosowane biegi. Dobra, dawaj ostatnią belkę układam i się tepnę do John Deere'a, Johinder. Do kotecka amerykańskiego. Dobra, szybko robimy te panie. Jeszcze z prasą stoi. Ach! Ale poszła machina. Się ruszyła machina. Dobra, lecimy bieguniem. Nową dzierżawkę ogarnąć. A to jest badanie zrobione? Chyba nie. Nie, nie jest. O ja pierdziu, piasek i lasy. Jak tutaj to wygląda? Minus osiemdziesiąt. Mm, jak niezła ziemia. Dobrze, że tam na, że tam na samym początku planowałem gospę. Włączymy sobie koguciki, bo oporowo musi być, oporowo całodobowo. Au, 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 cringe alert. Dla niektórych.
Dobra, tak od środka zacząć. Ile to w ogóle ma pole? czterdzieści arów. Dokładnie. No. Dobra, gdzieś tu sobie zaczniemy. Mamy sześć kilosów na godzinę. Coś oporowego dźwięku nie ma, niestety. On trochę ma zrąbane te biegi, ten... To... Co to tak kurde krzywo mi wyszło? Jak? Jakim prawem? No cóż. Niestety... Um, co się dzieje z tym pługiem? Naprawdę te pługi są tak źle wyskalowane. O, muszę W trzymać, żeby był dźwięk oporowy, a nie jechać na tempomacie. Dobra, a czekaj, nie tak, tam muszę podjechać. Dobra. Dobra, cyk, jedziemy. Oporowo fist. Oporowo całodobowo, normalnie, gościu. Do Masejka coś tak czuję, że założy... założymy tego. Aha, bo wtedy nie jest ten sześć kilometrów na godzinę w sumie. Dobra, nieważne, jestem niekumaty ostatnio. Założymy do, do, do tego Masejka tura pewnie. Coś tak czuję. I może jakiś widz by się odezwał, jakby miał ta hunterka czy coś. Czy nagrać z nim jakiś jeden odcineczek. Fajnie by było nagrać z widzem. Widz by się ucieszył pewnie. Więc jakby ktoś był strasznie chętny, to może napisać w komentarzach, że jest chętny i może e, nagrać odcineczek. A to jest też taki odcinek, że ten odcinek jest taki, żeby coś było na tym kanale, bo to naprawdę jest, nie wiem, może The Huntera single. Bym coś też ten tego, bo nikt multiplaya nie ma. No cóż. Cichutki John Deere sobie cichutko pyrczy. A, teraz się odzywa. Fajny dźwięk ma ten John Deere. Mod Hubowski. Sąsiada oczywiście, trzeba wjechać. Sąsiada zboże. Mod Hubowski, ale fajny, spoko. Ładny jelonek. Chciałbym takiego w, w I R L. Taki John Deere? Spoko, całkiem spoko.
Dobra. Może nawet pięć na godzinę byśmy pojechali sobie na szósteczkę trochę z dupia. Tak sobie myślę nad kolejnym polem. I nie wiem, czy wpierw on nie odpuści z polami i sobie w pola pójść po prostu. Żeby lepiej nie było. Dobra, chwilka. Teraz tak lecimy. Ach, ale wleciało. Ładnie wleciał. Dwóch trójka, trzeba czwórkę chyba nie będę zakupywać na razie. Czekam nad kolejnym ciągnikiem. Kurde no. Nie rób, coś i orka mi dziś nie idzie. A! Dałoby mu się mocniej trochę. Myślę, że tam jest L G B T. To dobra, nieważne, dobrze, że nie. Powinien bardziej być oporowy niby. A chwilka, mamy coś w silosach? Soja nam trochę zostało, o kurde. A i tak będzie soja na silosy sypana. Ziemniaków też troszkę nam zostało i czekamy, czekamy. Jest na wykopki. Pierwsze chyba będą żniwa soi, bo tak, i L. Tutaj nie się zastanawiam generalnie, czy tutaj by łąki nie zrobił. Spoko pole na łąkę. Ej, no fajna, fajna łąka by była. Tu, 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 tu. Tylko całe pole? Ech, zrobić by, zrobiłoby się zapasy i na kolejny sezon by była to pszenica czy coś. Jakie zboże. To wrzesień by się, kwiecień by się zasiało, czerwiec, wrzesień zbiory. Zaorać we wrześniu. No i posiać pszenicę, dwa pokosy. Ja nie wiem, by gdzieś jeszcze by dał generalnie. Tą łąkę, ale nie wiem gdzie w sumie. Myślałam też tam dalej, żeby dać łąkę. A te pnięcie eleganckie ma.
Takie mijaczki niestety muszę pozostawiać, bo ciężko, żeby je nie pozostawiać. Kościurska mi wyrosły na polu, może by je też wykosił, już tak średnio tu wykosić. Tym, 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 tym. Ciekawe, ile już jest odcinka, mogłem sobie tak stoperek puścić. A w sumie rytuałem singlów też było wzięcie łyka jakiegoś picia chyba, chyba, nie pamiętam. Więc teraz sobie biorę łyczka kubusie, bo sobie kupiłem elegancko. Mm, ryk. Ryk bestyjki. W ogóle nie pamiętam, ile miałem pszenicy, a coś mi świta, że pięć koła litrów, znaczy pięć ton miałem. Tam. Hmm, nie wiem w sumie. Zobaczymy, że kurom byśmy dali żarcie, czy już się tam wysypuje, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. No cóż, szorcik mi nie wyszedł ostatnio, pamiętam wtedy. Szybko, elegancko, chwilkę. O, jeszcze drugie drzwi. Pyk. Pyk. Dobra. Chwila przerwy. I tak czy jak się w ogóle John Deere nie spocił. Idziemy. A i w ogóle no klasyk Meprozet. Tutaj to. Belki, pięć krówek mam. Dopiero jeszcze mi mleka nie produkują. To był, to był błąd, bo jeszcze na nich nie zarabiam. Ile one mają? dwadzieścia trzy miesiące. Mm. Tutaj ta piwnica, tutaj mam wapienko, nawozik. O, taczki, wiadro. Jak to u kur wygląda? Czy im się, im się lekko wysypuje żarcie? No to sobie im niestety lecz nie rzucimy żarełka. <laughs> Ja pierdziu.
Fej. Ja to muszę zostawić, jeny, latająca przyczepa. Tego tu jeszcze nie grali, nie dość, że jeszcze gumowy... O, oporowo dalej tam jest. Nie dość, że gumowy wóz odbijający się od słupa. Jeszcze żebym żmijkę wystawił i latająca przyczepa. Dobra, no po prostu lepszy ten odcinek nie. Znaczy, nie, to nie mówię, że jakiś jest wybitny. O, jump. Jakiś jest wybitny. Chwilka. O, patrzcie. Tutaj chodzę po wodzie, zboże ukraińskie u mnie się znalazło. Laser żmijkę wystawiam, przyczepę mi wyrąbało, jeny. Failowy i zarąbisty odcineczek. Dobra, no to jak to jakby ma odcinek tak wyglądać, to jeszcze ułożę jedną beleczkę, jedną, dwie beleczki ułożę sobie jeszcze. Wracamy do M F-a, który prawdopodobnie będzie mieć zakładano, zakłada, no kurde, zakładanego tura. To nie mogę z tego odcinka. Czy to stanęło z tymi beleczkami? One takie były, czy co? Czy ja po prostu nie, nie potrafię ładnie układać? Dobra, pyk. Pyk. Cyk. O! Ostatnia beleczka perfekcyjnie. Ja się z wami to jest za, za wcześnie. No to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Do zobaczenia, miłego wieczorku, dobranocek, bo nie wiem kiedy to, w-, albo dzień doberek, miłego dnia. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia. Nara.